But first, let me take a selfie.
Cześć dziewczyny i chłopaki, z tej strony MiqT, mam dzisiaj dla was selfie, czyli bitwę w moim osobistym wykonaniu. Jadę dzisiaj na T110E5, czyli 10-tierowym czołgu ciężkim tej pierwszej linii amerykańskiej. Towarzyszą mi Markow na Godzilli oraz Elmin na AMX 1390. Od razu wam zaspoileruję, że Markow będzie miał tutaj problemy z internetem, chyba z tego co pamiętam, albo jakieś inne niedogodności i niestety nie będzie brało udziału w bitwie, co nie zmienia faktu, że bitewka myślę, że jest zacna i zaraz wam to pokażę. Jedziemy oczywiście tutaj wszystkimi ciężkimi czołgami na przepychacz. Elmin tutaj zrobił malutki spocik na środkiem, nic tam nie pokazało, więc wrócił sobie na ten właśnie przepychacz i będzie tam świecił to, co się będzie działo tutaj w kwadracie F5 i jemu przyległych. Oczywiście bardzo fajna decyzja medów, poleciały do miasta, to jest bardzo dobry ruch. Pamiętajcie, jeśli gracie na tej mapie, nie odpuszczajcie tego miasta, ponieważ jeśli tam się przeleje fala wrogów, łatwo wam linią A i B wjadą po prostu na tyłek, będziecie w kleszczach i się gra szybko zakończy. Tutaj pierwsze celowanie chyba w przeciwników, chłopaki by się wychylili na chwilkę, myśleli, że będą jakieś cele, niestety nie było. Ja w ogóle miałem tutaj grać w tej bitwie E3, ale jak to zwykle bywa, E3 i E5 mi się mylą, bo w tym garażu mam te małe ikonki karuzeli, więc wybrałem E5 i nie będę żałował tego wyboru, bo bardzo fajną bitwę udało mi się wykręcić tym czołgiem. Parę statystyk. Armatka 120 mm, średnia penetracja 258 na obrażeniach 400, penetracja na pociskach premium 340, HEki, obrażenia 515, penetracja 60, więc na jakieś słabsze cele, na HEki też się ta armatka fajnie nadaje. Ja tutaj dołem, myślałem, że coś tu będzie szybciej, za tym rogiem, że coś spotkam, jakiś czołg, na szczęście wszystko tam jeszcze było na zjeździe, więc mogłem sobie elegancko tego E75 wycelować. Teraz celowanie w E-setkę, w tą beleczkę, w ten wizjerek, niestety pocisk się odbił. Tutaj oczywiście Batchat nalega, żeby Elmin się ruszył na środek. Na razie nie ma nawet jak się stąd ruszyć, ponieważ tam już dojechały pierwsze przeciwnicy do niego. Tutaj znowu będzie celowanie w E-setkę. No tutaj Krótki czas przy celowania. Mogłem troszeczkę więcej czasu zużyć na to celowanie w tą dolną kopułę, płytę, ale co się leczy, to nie uciecze. Przycelowałem, zdejmuję tą esetkę. No i teraz prawa strona jest już praktycznie czysta, tutaj jeszcze chwilka będzie wymiana z tym T95. Widzę, że wyjechał. Garnuszek oczywiście od razu celowanie w garnek. No i niestety tutaj ja nie trafiłem, T95 na szczęście też nie trafił. Będzie chyba jeszcze jedna próba, teraz próbuję trochę bardziej lepiej przycelować. Celujemy, pyk, T95 nie trafia, mi wchodzi ten pocisk 387, więc byłem zadowolony. Jak mówiłem, ta flanka już jest w miarę pewna. Jest tu jeszcze jeden czołg, dwa czołgi w sumie, które pilnują tą flankę, więc ja się przemieniał obracam i lecę na drugą stronę do Elmina, bo widzę, że ma tam naprawdę gorąco. W tym momencie wszedł Markow, jak mówiłem, miał problemy z netem i nie brał po prostu udziału w tej bitwie, stanął na środku i wyparował. Jadę pomóc Elminowi, widzę, że tutaj ma AMX 50B, ma obiekta 430, tam z tyłu się czai jeszcze T95, Jacht Tigr i E5. Wyjeżdżam sobie na tego piździka, żeby go zdjąć. No i w tym momencie dostaję nieprzyjemny strzał od E5. No wyjechałem dosyć niefrasobliwie boczkiem. Teraz próbuję ją się odwdzięczyć za ten strzał od E5. No i wtedy wymiana znowu na korzyść E5, bo też mnie trafia. Trochę głupio wyjeżdżam, no cały czas bokiem. Teraz pierwszy strzał od MX 50B przyjmuję. Teraz strzela drugi raz strzela, nie trafia. Trzeci raz będzie chyba teraz będzie znowu strzał odbity. No i teraz próbujemy spaziować tego AMX-a. Tak samo z tyłu jeszcze obiekt daje o sobie znać. Znowu celowanie w kółko. Czekam aż Elmin przeładuje. Na szczęście udało się, że z tyłu chłopaki go zdjęli. Ja znowu się kontuję do 430. Widzicie, tutaj gorąco się robi. Próbuję też jeszcze dorwać tego medzika, ale się nie udaje. Dojeżdża E5. Myślałem, że tu będę miał przestrzał. Niestety wrak był traktowany tak dosyć bardziej sztywno. Kontowanie do E5, niestety nic się tu nie dało. Trafiła mnie w gąskę. Ja teraz jej się też odwdzięczam w tą gąskę, żeby poczekała jeszcze i nie uciekła. Od razu podjazd, większy side scrap, teraz się udało odbić. No i teraz ta E5 mi ucieka, ale chyba spróbuję jeszcze ją dogonić, żeby był spokój. Dokładnie, zdejmuję tę E5, obiekt nie trafia we mnie, tak samo T95, tak samo 57 Heavy. Mamy tutaj naprawdę gorąco. Jest i heaviacz, celowanie w heavika, zdejmujemy go. Kolejny frag na moim koncie, już czwarty, 3200 obrażeń i cały czas mam tego obiekta tutaj pod skałami, będzie mnie świecił. Celowanie w T95, znowu w garnek, niestety się nie udało. No i teraz widzę, że ten obiekt wyjeżdża na Armina, mówię, że teraz do niego cofnij się, ja cię tu zasłonię, spróbuję cię jakoś tutaj ochronić i damy radę temu obiektowi. Wyjeżdżam sobie tutaj z drugiej strony, widzę, że jedzie E95, 65, który w ogóle na mnie nie zwracał uwagi. Wcześniej jeszcze był celowanie w WZ-kę. Teraz E75 na mnie trafiło, ja w niego się odbiłem niestety, to było dosyć nieprzyjemny strzał. Nie mam zestawu naprawczego, więc mam uszkodzony magazyn amunicji, będę dłużej ładował. Teraz obiekt 430 wyjeżdża na Elmina, ten cały czas tutaj się chowa za mną.
Była ciągła dyskusja na TS-ie, żeby Elmin w razie czego się za mną chował, bo ja więcej przyjmę na pewno niż on od tego obiekta. Cały czas to jest lekki sidescrap, próbuję coś zrobić, żeby ten obiekt wyjechał na nas i tutaj go sprowokować, bo z tyłu już go na pewno zdejmą nasi współtowarzysze. Teraz znowu wyjechanie. T95 nie trafia we mnie. Obiekt oczywiście zdjął mi gąskę, teraz jestem na gąskach. E75 na szczęście nie ogarnął sprawy. No teraz Ermin wyjechał bardzo niefrasobliwie, schodzi do garażu i teraz chłopaki się na mnie wylewają. Ja oczywiście sidescrap, żeby podbijać trochę tych strzałów. T4 też się odbiła, celowanie w gąskę, żeby go zatrzymać w miejscu. Oczywiście dostaje jeden strzał, drugi strzał, no i wraca do garażu. Strzelanie w gąski to jest bardzo dobry, bardzo dobry myk. Jeśli wiecie, że macie z tyłu całą watachę, na pewno wam pomogą. Tutaj już ten obiekt zostaje sam. Praktycznie koniec bitwy, teraz wyjeżdża na mnie. Znaczy zamierza chyba wyjechać, żeby uciec, ale ja już się tutaj na niego wyjadę i skończę mu te męki, bo widzę, że się chłopak męczy. Piąty frag, niestety jednego fraga mi zabrakło do Top Guna. Ponad 4000 widocznych obrażeń. Zobaczmy, jakie były wyniki końcowe. Oto przed wami rezultatem tej bitwy. Jak widzicie, zabrakło tego Top Guna, więc jeden medalik niestety mi uciekł, ale i tak jest dobrze. Wbita masterka, wbity Spartanin oraz wbita stalowa ściana. 67 700 kredytów brutto, 5538 expa na bonusie, to był bonus razy 3 z pierwszej bitwy. Na czysto ten exp wynosi 1231, więc no przekroczony 1000 expa, więc myślę, że ta bitwa już była dobra według Turoka, według skali Turoka bitwa jest dobra. Jak mówiłem wcześniej, 4000 prawie 200 obrażeń, 5 fragów. No tutaj niestety zabrakło mi tego szóstego fraga. Ładnie nastrzelał Batchat, ponieważ ponad 6200 ubił dwóch, więc na pewno wsparcie dostał. Elmin po środku stawki, no i niestety Markow z zabójczym wynikiem 0 zamyka naszą listę. Na czysto 20 317 kredytów, więc jeszcze mi się udało wejść nawet na czysto, na plus na tej bitwie. Strzeliłem 19 razy, trafiłem 17, z tego przebiło 13. Sam otrzymałem trafień 13 również, jak i moich przebić. Przebiło mnie tylko 6, czyli mniejsza połowa, <laughs> mówiąc po matematycznemu. Odbiłem 3000 obrażeń i jeszcze za pomocą spota wel zdejmowania gąsek 2181 punktów damage'owych na moim koncie. Dziękuję Wam za oglądanie, to była moja bitewka, niedługo kolejne bitwy. Długo nie było żadnych bitewek na koncie i trochę sprawy wszedłem, widzę <laughs> w komentarzu. Mam nadzieję, że w kolejnych walkach się poprawię. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Cześć!